Dzień dobry. Bydgoszcz. Żuraw, Liebherr. Jak ktoś myślał, że w Polsce mnie nie zatrudnią, no to się trochę pomylił. A cóż można by powiedzieć? Żuraw stary, owszem, bo to Polska. Czego nie ma? Wiatromierza. Więc tu sobie postanowiłem tak, że e, moja dniówka będzie chyba przeznaczona na ten wiatromierz, a ja sprawdzę u operatora, czy go faktycznie dostał. I dobrze by było, gdyby wiatromierz był nie ręczny, tylko taki montowany na zewnątrz. A idzie to sprawdzić, bo tą budowę widzę z okna. Więc chociaż tyle zrobię dla polskiej gospodarki i polskiej branży operatorskiej. A dużo się nie pozmieniało. <laughs> Jakiś tam klimatyzator jest. Ta rura chyba <clears throat> służy do wyprowadzenia ciepłego powietrza, więc pewnie latem jest wystawiana. Nie wiem, czy to jest u-, e, uszczelnione, no ale dobra. Roku nie widzę, ale staruszek. Sąsiad z boku to moja była firma, z tego co widzę, w której pracowałem. Od pierwszego stycznia pewnie będzie mi się kontaktować częściej, no bo przecież ustawa i trzeba będzie w końcu coś z tym zrobić. Z tym płaceniem pod stołem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Z wszystkimi innymi rzeczami, gdzie to zgłaszać i czy przedsiębiorcy <clears throat> zwani dalej Januszami e, będą się bronić przed tym. W internecie można ostatnio zobaczyć, że nagonka na takich jest. W Omenie Mensach, tej pani pogodynce, <clears throat> wytknięto nawet, że przy rekrutacji wybrzydza i mówi głośno, że ludzie stali się roszczeniowi. Bardzo dobrze, że roszczeniowi. Wreszcie może mają pojęcie, czego mogą wymagać od pracy i co powinien pracodawca. A że nie można znaleźć pracowników za miskę ryżu, jak to się przyjęło mawiać, pracujących po szesnaście godzin, no to sorry. Ludzie może zmądrzeli. Tym bardziej młodzi ludzie, którzy mają przed sobą świat otworem. Można to wyczytać nawet na wykopie, gdzie chłopak się chwalił, że rzucił całą tą polską e, dziadówkę, że tak powiem, i wyjechał Nie pamiętam teraz gdzie dokładnie, czy Tajwan, czy, czy, czy gdzieś po prostu w Azji. Pracuje na kuchni. Tak mogą podchodzić do życia młodzi. Jeżeli znacie języki, jeżeli przyuczy, przyłożyliście się do tego, to świat stoi dla was otworem. I teraz młodzi wyjeżdżający za granicę spowodują, że tu nie będzie płacone to, co trzeba i ten domek z kart zwany Polską zacznie się trochę walić. I to ubodzie i rządzących, i całą resztę, i będą musieli sobie chyba przemyśleć, bo reszta ludzi, którzy tu pracują w Polsce, tych starszych wiekiem, nie wydoli tyle. Oni odejdą czy na emerytury, czy po prostu umrą, czy zmienią branżę, czy też wyjadą ostatnimi jakby siłami za granicę. Co wtedy stanie się z tym polskim kartonem? Może warto jednak zadbać, warto ukrócić Januszy. Jeżeli któremuś nie staje pieniędzy, bo za mało zarabia i państwo go dorzyna, no to zdefiniowałem przyczyny. A teraz mamy skutki. Może trzeba się do roboty wziąć, a nie tylko liczyć na tym, że, na to, że będziemy żerować na ludziach. Bo ci ludzie, którzy dadzą na sobie żerować, będzie ich coraz mniej, a cała reszta powie po prostu zwykłe angielskie. <laughs> Nie? Skąd weźmiecie ludzi? Tu na budowie Azerbejdżan. No, no. Dogadać się z nimi. No, no. Pracować z nimi na dłuższą metę? Też nie bardzo. Nie znają technologii, nie znają przepisów. No nie wiem. Kogo tu jeszcze? Hindusów może ściągniecie? Oni też wam powiedzą, żebyście sobie wsadzili. Bo tą mentalnością i tym jakby podejściem do pracownika, to nawet oni się <laughs> skrzywią. Nawet Ukraińcy mają was gdzieś i potrafią wyjechać za granicę. Bo już poznali polskich Januszy. Cóż jeszcze? Zjechałem ze Szwecji, tu jestem gościnnie, bo mnie poproszono, bo nie było człowieka, to jestem na zastępstwie. Cóż dalej? Trzeba będzie uzupełnić C V-kę o Austrii i wszystkie inne prace, które wykonywałem i dawaj dzida. Jeżeli znajdzie się kontrakt na Szwecji, to pojadę do Szwecji. Jak się znajdzie na Austrii, to pojadę na Austrię. Proste. Ba, nawet na Austrii można wyrwać osiemnaście euro netto. Można tak zrobić. Oczywiście niektórzy zaraz będą jojczyć, że no przecież, ale jak?
Albo że znowu mało. Co do Szwecji, co do podatku dwadzieścia pięć procent, tak. Pokazywałem i udowodniałem samym sobą, że jeżeli decydujecie się na strzały takie właśnie krótsze niż pół roku, to tak właśnie zostaniecie naliczeni. Jeżeli będziecie podchodzić do pracy, że w Polsce będziecie pracować, e, na żurawiach, a na strzały tylko właśnie do Szwecji, krótsze niż pół roku, to tak właśnie możecie zarobić. Więc tyle można zarobić w Szwecji na strzałach. Więc tu odpowiedzi hejterów nie powinny być, że kłamie, tylko to zależy. Bo tym się jakby charakteryzuje odpowiedź taka inteligentna. Jeżeli ktoś mieszka na stałe w Szwecji, owszem, ma wyższy podatek. Jest on uzależniony od e, regionu i wchodzi w to jeszcze coś takiego, że nawet chłopacy, którzy w Szwecji są już kilka lat, się zdziwili, a jest kwota wolna od podatku w Szwecji. No dobrze. A, a co do kwoty wolnej, tam ona wynosi dwanaście bodajże albo czternaście tysięcy koron, co jest połową wypłaty jednomiesięcznej, a w Polsce, zobaczcie, będzie podniesiona do trzydziestu iluś tysięcy i jest to wielokrotność kilku wypłat. Więc co, Szwecja taka zacofana, że ma niższą kwotę od, podat- od podatku wolną? Nie, tam podatki może i są wysokie, jak to mówicie, ale są bardzo duże zwroty i możliwości zwrotów od tych podatków. Możecie sobie wiele rzeczy odpisać i zobaczcie, jak to tam funkcjonuje. A że w Polsce nie płaci się tych podatków, no to w jaki sposób dawać wam jakiekolwiek odpisy? Zobaczymy, co z Nowym Ładem, co z ustawą. Zobaczymy, jak Polska wkroczy w dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Ja na spokojnie przesiedzę sobie chyba do lutego, pozałatwiam tu wszystkie sprawy, które muszę. Dzida, na strzała. Jeżeli chodzi o pracę w Polsce, <clears throat> taka budowa jak tu ma zawsze dwa wyjścia. Albo dla świętego spokoju mnie zatrudnią i będzie wszystko tip-top na budowie względem żurawi, albo ja też mam kamerę, a zawsze się coś znajdzie. Więc nie wiem, czy nie opłaca się wam dla świętego spokoju mieć mnie na budowie, bo dobrze wtedy wiecie, że wszystko będzie na tip-top.
Musiałbym się przenieść do Gdańska, tam też jest firma nowa, którą tutaj niedawno jakby pokazywałem. Ale teraz delegacja do Gdańska nie opłaca mi się. Wolałbym tu na miejscu. Tu na miejscu, jeżeli wytrzebi się niektórych Januszy, tak jak tutaj sąsiad, to będzie konkurencja. Teraz, jeżeli będzie tu konkurencja, to inne firmy wstawią tu swoje żurawie. I bardzo możliwe, że praca będzie. Także dla mnie. Bo wtedy nie będzie monopolu jednej firmy, a inne. Jak próbowały i robiły więcej na przykład niż osiem godzin, to to pokazałem. Co do ośmiu godzin jeszcze najprostsze chyba wyjaśnienie. Skoro branża operatorów to przeważnie faceci, zdarzają się kobiety operatorki, ale przeważnie faceci, to pojedziemy tokiem myślenia faceta. Jak idziecie do burdelu, to płacicie albo za numer, albo za pół godziny. To zależy, jak pani jeszcze ustali. Ale jeżeli nie zdążycie w te pół godziny, to płacicie za następny numer albo pół godziny. I tak samo jest z operatorem. Jeżeli budowa nie wyrobi się w osiem godzin, to płaci za następnego. A w przepisach stoi, ilu to ma zrobić operatorów, jeżeli pracujemy więcej niż osiem godzin. Proste i logiczne. W burdelu, gdybyście dyskutowali, to pan Zdzisiu wypłaci wam lepę tam, gdzie trzeba. A tu? Ja rozumiem, że macie w garści wszystkich, ale jeżeli pośrednicy zebraliby się, poszli po rozum do głowy, to oni mogą rządzić na tym terenie, gdyż jest ich niewielu. A jeżeli operatorzy pracować nie będą, to i budowy pracować nie będą. Więc znowu się skłaniamy do tego, żeby iść na pewną ugodę, pewną umowę. W cudzysłowie można tą umowę nazwać układem zbiorowym, nieformalnym, taki jak był proponowany. Pomyślcie i miłego dnia.